Melisia, wyślę babci Uli, pokaż, jak ty się ubrałaś pięknie. Kto cię tak ubrał? Bluzka tył na przód. Kto cię tak ubrał? Co? Meliska?
Mama.
O. Ciocia zabrała dzieci oczywiście i rozpieszcza dziewczyny. Jedna torebka, druga torebka, trzecia torebka.
Ciocia trzy osoby złapała.
Ale wiesz, wziąć. Tu? Najlepsze miejsca? Najlepsze miejsca na trybunach. Dobra, dużo wolnych jest, coś wybiorę. Chodź. Dużo wolnych. Ciocia zabrała dzieci oczywiście i rozpieszcza dziewczyny. Jedna torebka, druga torebka, trzecia torebka.
Ciocia trzy osoby złapała.